Cześć. A więc część druga. Udało się kupić sterownik turbiny. O, czyli wymieniamy. I jeżeli ten nasz zamiennik nie pojedzie, to nie pojedzie. Ale pisze Austria, więc może pojedzie. Słuchajcie, <clears throat> jeszcze jest jeden problem. Pod tym samym numerem występują dwie długości tej łapki i tego, tego. Nie jesteśmy w stanie zamówić takie, jak powinno być. Bo oni później tą część o, skrócili, a tą wydłużyli. I teraz tak naprawdę dowiecie się, co macie, zdejmując, więc jak chcecie to kupować, to najlepiej wyjąć i nawet na Allegro są podane te odległości. Yy, czy można ten zamontować, jak będzie inny? Tak, po prostu trzeba go obciąć, nagwintować tu, nagwintować tu, kupić taką szeroką nakrętkę i wyregulować. One się różnią tylko i wyłącznie długością cięgna. Sterowanie zostaje to samo, tak? A więc zaraz zobaczymy, czy się udało. E, tą obudowę trzeba odkręcić. Tu śrubkę, z boku śrubkę. Tam na dole, nie wiem czy zobaczycie, są dwie trzymające sondę. Sondę trzeba tam rozpiąć, bo ta obudowa wcale tak łatwo nie wychodzi. Niestety. E, jeśli chodzi tu, widzicie, ceweczki zrobione, tak? Znaczy kable, przepraszam. Puszczam. Ceweczka, nowa sztuka. Przez <clears throat> święta Skodą jeździłem. Wszystko jest dobrze, wszystko chodzi. E, jak wam się zblokuje, to możecie go ruszyć ręką, tak o. Ja go tak rozruszałem i auto chodzi. Można jeździć. <laughs> Także posłuchajcie, jak to chodzi tu. Widzicie? Tam się po prostu smar ee, wyciera. Rozbierzemy sobie. Zrobię jeden odcinek taki informacyjny. Rozbierzemy go na części pierwszej. Zobaczymy, czy da się go zregenerować i o co tam chodzi. Nie. No dobra. Yy, zabieram się za robotę, bo pani już czeka, już chce jechać. Także do zobaczenia za chwilę. O, i tu uważajcie, bo tam jest śrubka i przy wykręcaniu opiera się o sondę i ona idzie pod kątem. Żebyście tam jej nie obrócili, bo jak obrócicie, to już lipa. Także tu odkręcamy szczuciem, bo torks tam wchodzi pod kątem, więc spoko, delikatnie. I magnes niezastąpiony, bo palucha nie ma jak wsadzić, więc prawą ręką trzymamy śrubkę, żeby nie spadła na dół, a lewą magnes. I zwycięstwo nie jest zagwarantowane, bo jeszcze może spaść, ale teraz już ją złapiemy paluchem. Teraz odpowiedni śrubokręcik. Odginamy.
O! I trzeba tam zabezpieczonko zdjąć, ale trzeba mieć też magnesik, bo jak spadnie, to dupa maryna. I niestety spadło, ale z magnesem. Mamy dziady. Na szczęście będzie pasowało. Ale dopiero teraz jestem w stanie wyjąć magnes. Ale niestety bez zawleczki. A już była tragedia. Ha, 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 ha. No i hop. I nowa sztuka jest. Na szczęście pasuje. Dobra, składamy. Zaraz pojedziemy się przejechać. I co? Gotowe. Jedziemy. Nie, nie, nie. Jeszcze nie. Zwróćcie uwagę tutaj na te kable. Tu u góry pod tym idzie, idzie kabel, nie? Idzie, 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 idzie. I to jest do sondy. A pod nim, gdzie jest mój przyrząd? Idzie tu. I teraz zobaczcie, on normalnie wchodzi pod wydech, on się stopi. Oni tak tu zrobili to krótko, że on jest naciągnięty i trzeba uważać. I teraz muszę go śrubokręcikiem podnieść tak troszkę tu do góry, nie? Koło osłony, żeby nie leżał tam na tłumiku. No kurwa, trzy centymetry kabla żałowali, no. Zwróćcie uwagę, bo jak wam się podwinie pod wydech, to się zajara wiązka, kij wie czemu. Także widzicie, jest jakiś szkopuł przy wymianie. Dobra, fałszywy alarm. Osłona idzie tam dalej w dół. No dobra, mamy zmienione, to co? Palimy, nie? Zobaczymy, co się będzie działo. Jak będzie wszystko dobrze, to dopiero wymieniamy olej. Tak, nie zrobiłem tego, no bo nie wiedziałem, czy pojedzie, jak to będzie i w razie jakiejś dramy, awarii, no to można to zwrócić. Nie? Po co klienta naciągać na koszty bez sensu? A to i tak da się zmienić w pięć sekund. E, dobra, palimy. Ciekawe, co on nam powie. No dobra, wszystko zgasło. To coś mi się ta praca tego dziabonga nie podoba. He. Zamiennik. He. No dobra, zamykamy maskę, zobaczymy. No dobra, jedzie dobrze.
Aczkolwiek jest zimna, to pojedziemy na słynny odcinek testowy. Ona się zagrzeje i wtedy wszystko sprawdzimy. No dobra, mamy temperaturę. Sprawdźmy ten zamiennik. Najpierw spokojnie. Ale idzie wyraźnie lepiej. Już słychać turbo. Tak. Chodzi wyraźnie lepiej, słychać już gwizd turbinki. Musiał się chyba wyzerować, ustawić, co jedziemy, pokasujemy błędy, ale jest dobrze. Także w użytecznym zakresie obrotów jest ok. A teraz, no przykro mi, bardzo panią przepraszam, bo pani to ogląda. Muszę to zrobić. No to co, pojedzie pani z powrotem do Szwecji, czy nie? Pojedzie pani. Pojedzie. Wracamy, wymieniamy olej. Powiem wam uczciwie, że takie kręcenie auta klienta to zawsze mam duszę na ramieniu. O Jezu, bo to nie wiadomo, co się dzieje. Zawsze może coś wyskoczyć przy takim aucie. No ale no niestety muszę to zrobić, także wiem, że niektórzy twierdzą, że mechanicy katują samochody klientów, ale to jest nasz obowiązek, ja to muszę sprawdzić. Bo nie wiadomo, co się w trasie będzie działo, to jedzie daleko, być może wyprzedzanie, pani da komuś auto, kto jeździ ostrzej, zredukuje, będzie wyprzedzał, odetnie turbinę, walnie czołówkę. No niestety, musicie wiedzieć, że trzeba takie rzeczy zrobić. Dobrze, wracamy na miejsce. Dobra, a więc pani pojedzie. Sprawdzimy tylko jeszcze błędy. I tam odpinałem kostkę, grzebałem. Sprawdzimy kabel i będzie dobrze. No powiem wam, był challenge, no.
Oj, te świece, kable, cewki, to tam dobra, pies robił, się załatwiło, ale regulator, hmm. Hurtownia przez hurtownię i hurtownia przez sklep, o Jezu, ile tam było pośredników. No ale dobra, dało się, zobaczcie jaki przygłup. Ta hurtownia ma dostawy w jakiś tam dzień i oni zamówią, będzie stówę taniej, ale będzie na piątek. Heh. Tamta hurtownia znów ma dostawę, ale musi wziąć z innej hurtowni. Masakra. Brak błędów. Cieszę się. Dobrze. Udało się. Pani pojedzie. Prom ma czwartek, szósta rano. <laughs> No, było wyzwanie świąteczne. O, taka przygoda. Świąteczka, świąteczna Skoda Yeti. No to co? Kończymy. Udało się. Do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!